Hej, z tej strony Kasia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z takim formatem, którego dawno nie robiłam, a który wydaje mi się całkiem fajny <laughs> i lubię tak od czasu do czasu do niego wracać. Konkretnie to jest reading vlog. Będzie trochę oszukany, bo przymierzałam się do tego filmu chyba z 2 miesiące i nagrywałam jakieś przebitki z, nie wiem, z jakichś wycieczek, z jakichś takich fajnych miejsc, które odwiedzałam, więc trochę szkoda mi tych kadrów, <laughs> więc pewnie powrzucam tutaj ich troszkę. Ale co będzie taką esencją tego filmu, to będzie nowa książka Wojciecha Kulawskiego i to jest tytuł Patosreamerzy. Wydawnictwo Strefa Kryminału, przepraszam. <laughs> Tak, dostałam tę książkę właśnie od autora z prośbą o to, czy byłabym skłonna wypowiedzieć się w jakiś taki szczery sposób na temat tego, co myślę na temat tej książki. A że ostatnio mam ochotę na kryminały, szczególnie właśnie po książce Ruth Ware, to stwierdziłam, że to może być dobry pomysł, a jednocześnie ja się trochę zmotywuję i nagram w końcu jakiegoś reading vloga. No, także tak, kryminał, który ma się rozgrywać w Puszczy Kampinoskiej, znaczy w Puszczy Kampinoskiej zostały znalezione zwłoki i dość szybko sprawa zostaje rozwiązana i zamknięta tutaj przez warszawską policję, ale po czasie okazuje się, że w tej sprawie wypływają pewne nieujawnione informacje i policja zostaje zmuszona do tego, żeby otworzyć ponownie śledztwo. Trochę mnie to zainteresowało, właśnie kwestia tego, jakie treści udostępniamy w internecie i czego w ogóle ludzie szukają w internecie. To jest moim zdaniem bardzo ciekawy temat. No i zobaczymy, jak mi się spodoba i też trochę jestem gdzieś jakby podekscytowana tą wymianą zdań z autorem, tym, że jak bardzo otwarty był na to, żeby udzielić mu krytycznej opinii na temat tej książki, takiej rzeczowej. Także zobaczymy, czy będę w stanie to zrobić i jak spodoba mi się ta książka. A tymczasem na ten moment to wszystko i widzimy się w jakimś kolejnym klipie.
Właśnie miał być vlog, więc chyba pora nagrać jakiś mały update czytelniczy. Czytam oczywiście dalej Patostreamerzy Wojciecha Kulawskiego i jestem w tym momencie na stronie 117, rozdział 16, a książka ma, tak dla porządku, 300 coś, 321. I mam bardzo mieszane uczucia co do tej książki. Sięgałam po nią z bardzo takim krytycznym nastawieniem, więc też pewnie dużo więcej od niej wymagam niż gdybym sięgała po książkę tak po prostu, ale tak stwierdziłam, że będę zaznaczała rzeczy, które budzą moje zastanowienie i trochę tych zakładek jest, ale było ich mnóstwo na początku. Zobaczcie, że tutaj potrafiły być co stronę, co dwie strony, potem trochę jakiejś przerwy, ale potem nagle tutaj już mam jakieś 60 stron bez żadnej zakładki. Także bo widzę tendencję zwyżkową. Ten początek był taki trochę jak po grudzie. Co konkretnie? Bo tutaj nawet sobie zapisałam. O, albo właśnie jest tutaj taka scena, w której, bo mamy jakby dwie linie czasowe. Jedna to jest właśnie prowadzone śledztwo, które okazuje się, że jest związane z patostreamingiem, a mamy też taką retrospekcję, w której mamy grupkę uczniów, czwórkę uczniów i nauczyciela tańca, którzy wyjechali do jakiegoś tam opuszczonego dworku i w zamian za to, że posprzątają ten dworek, to mogą z niego bezpłatnie korzystać, mogą w nim bezpłatnie spać. No, co prawda w dworku nie ma tam, jest chyba tylko zimna woda, nie ma prądu, a okna są zabite deskami, ale jakby im to wystarcza. I powiedziane jest w tej książce, że cała ta grupa zna się tam przynajmniej pół roku i ćwiczą regularnie, a na przykład jest pierwsza scena, kiedy mają te lekcje tańca i instruktor zaczyna od takich rzeczy, które w sumie słyszy się na pierwszej lekcji tańca. I trochę mi to zgrzyta z tym, że jeśli oni trenują pół roku i mają właśnie się nauczyć jakiejś super fajnej figury, a tutaj instruktor zaczyna od powiedzenia takich totalnie wprowadzających rzeczy. Rozumiem, że to jest ekspozycja dla czytelnika, ale nie wydaje mi się, żeby to było zrobione w zgrabny sposób. To samo w ogóle jest z dialogami na początku. Nie wiem, czy to jest jakby pokłosie tego, że autor nam tutaj próbuje streścić to, co się działo w poprzednich tomach, czy przybliżyć jakoś trochę postaci, chociaż też niekoniecznie, bo tutaj to dotyczy też osób, które dopiero pojawiają się w tym tomie, czyli ofiary, czy jakichś świadków.
Ale pamiętam takie <laughs> złote zdanie, kiedy chodziłam do ogniska teatralnego i mieliśmy zajęcia właśnie z pisania scenariuszy, że postać poznajemy w akcji, a nie w dialogu. I nie w takim sensie, że ona po prostu mówi, jaka jest, albo ktoś mówi, jaka jest, bo to nie jest ciekawe. I bardzo to widzę na początku tej książki, że właśnie są takie fragmenty, które mają nam trochę pokazać postać, trochę ją przedstawić, ale jest to zrobione w taki szkolny sposób. Tak mi się to skojarzyło z taką rozprawką, tak jak się pisało rozprawki pod klucz i trzeba było powiedzieć, że ma takie i takie cechy wyglądu i takie i takie cechy charakteru. To tutaj na początku tej książki trochę takich rzeczy jest. Dalej na szczęście to się jakoś rozmywa i powiedziałabym, że jak przebrniecie przez te pierwsze właśnie tam 30-40 stron, to książka nabiera tempa i właśnie tych takich niesprawności, takich trochę ułomności jest coraz mniej i coraz przyjemniej się ją czyta. Także to taka moja opinia na ten moment. Myślę, że nie warto się zrażać, a przynajmniej na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej, jak będzie właśnie gdzieś środek, kulminacja, zakończenie. Także trzymajcie kciuki.
Hej, hej, przychodzę do Was z podsumowaniem. Odzwyczaiłam się trochę od kręcenia tych vlogów i chyba mam tylko jedno jakieś takie, jeden taki update w środku tego vloga, no ale cóż, mam nadzieję wrócić do bardziej regularnego nagrywania tego formatu. Swoją drogą, <laughs> ostatnio w komentarzach było pytanie, gdzie się podział kotek. Kotek chyba sobie wziął do serca, bo siedzi dzisiaj tutaj ze mną i mnie zaczepia. Zresztą jak cały dzień w pracy. Dzisiaj ma dzień na miłość i na tulenie. No i tak, podsumowanie czytelnicze książki Patosreamerzy Wojciecha Kulawskiego. Tyle mam znaczników. To są miejsca poza jednym, w których trochę się przyczepiałam. Tak więc nie jest może różowo, ale też nie jest źle. Mam taki bardzo mieszany stosunek, mówiąc w krótkich słowach, do tej książki. Przygotowałam sobie dość obszerne notatki, więc się pewnie będę nimi posiłkować w trakcie opowiadania Wam o tej książce i co uważam. Postaram się uniknąć spoilerów. Chyba wszystko to, co zapisałam, nie jest jakieś takie spoilerowe. No ale tak, ogólne wrażenia. Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy pomysł, całkiem fajnie przeprowadzony, ale brakuje temu wszystkiemu jakiejś korekty, to jedna sprawa. A może jakieś takie warsztatowe tematy są też trochę do przepracowania. Inna sprawa to jest to, że właśnie autor napisał do mnie, że jest bardzo otwarty na taką konstruktywną krytykę. Ja chyba sobie <laughs> trochę za bardzo wzięłam to do serca i po prostu czepiałam się tak naprawdę dość mocno tej książki. Także tak, pomysł super, realizacja troszkę kuleje i przez to mam też takie wrażenie, że ta książka jest nierówna, bo jest na przykład jakiś taki dłuższy fragment, gdzie w ogóle się nie czepiałam, a potem tak jedna rzecz, druga, trzecia, czwarta. Zaczynając od takich rzeczy, które mi gdzieś w pierwszym odruchu wpadły do głowy, to są rzeczy właśnie związane z korektą. I na przykład pojawiają się takie wyrażenia, które są trochę niezgrabne, na przykład, że komuś miękły uda, kiedy mówimy, że komuś miękną kolana, albo jest, że tam bohaterka oglądała telewizor.
Kiedy telewizor to jest tylko urządzenie, oglądamy telewizję. Chyba że idziemy do sklepu z AGD i wybieramy sobie telewizor, który chcemy sobie powiesić czy postawić gdzieś w domu. Także takie rzeczy. Pamiętam też taką scenę, która odbywa się, właśnie może nie powiem gdzie, ale są tam strażnicy i na początku jest tak, że wchodzi dwójka strażników, potem nagle odzywa się trzeci, o którym nie było wcześniej wspomniane, a kiedy jakby scena już zmierza do tego, żeby przejść w kolejną, to jest, że i całą szóstką wyszli. Więc to tak troszkę się nie sklejało. Inna sprawa też taka trochę dziura logiczna, to było to, że pewna postać miała założoną przepaskę na oczy, a dosłownie akapit niżej, gdzie jakby nikt tej osoby nie dotykał, jest opisane to jakby wyraz jej oczu, gdzie ma opaskę na oczach, więc jakby nie jesteśmy w stanie tego opisać. Też w jednym rozdziale jest taka sytuacja, gdzie właśnie jest nawet jeszcze podkreślone, że jest fotel, który ma wygodne oparcie i potem to oparcie od tego fotela magicznie znika, bo postać jest tam bita po plecach. To było ciężko zrobić, siedząc w fotelu z dużym, wygodnym oparciem. Ale to może ja się czepiam. Sprawdzę, <laughs> czy coś jeszcze mam z takich rzeczy, żeby potem przejść po prostu do czegoś innego płynnie. Okej, mam taką jedną rzecz, do której mam ochotę się przyczepić ze względu na swoje wykształcenie. Jest taka scena, w której do jednej z postaci są przyczepione elektrody i jest podkreślone to, żeby te elektrody nie spadły. To są elektrody takie jak od EKG, to są przywiązane sznurkiem. No to tak nie działa. <laughs> Żeby właśnie nie spadły z tej osoby. Elektrody, które jakby podczepiamy do tego typu urządzeń, może tak to określę, są przyklejane. I ten klej jest dość mocny, więc raczej to się trzyma, to jest jedna rzecz. Druga sprawa to są takie elektrody, które może kojarzycie, jeśli kiedyś mieliście robione EKG, takie elektrody na klamerkach, które się przypina tutaj właśnie na nadgarstek i na kostkę. Też raczej nie spadną, bo obejmują Wam kończynę. Jest to raczej niepotrzebny zabieg. Albo jest jeszcze trzeci typ elektrod, takie mega hardkorowe, to są elektrody igłowe, które się po prostu wbija w mięsień. No, także nie ma potrzeby sznurków, które trzymałyby elektrody na miejscu, żeby nie spadły. To z takich rzeczy. Jeszcze z takich językowych rzeczy, które sobie wynotowałam, to pojawiły się jakieś takie, że tak niepoprawna odmiana słowa gwóźdź, albo jakieś takie trochę niezgrabne określenia typu woda deszczowa, albo noga stołowa. <laughs> No, nie wiem, może ja się czepiam, ale dla mnie to brzmi tak bardzo niezgrabnie. Noga stołowa. Czyli Raczej chyba tak się nie mówi. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie na ten temat. Jest też kilka takich scen, w których nie do końca rozumiem motywację postaci. Nie wiem, czemu reagują aż tak mocno, albo czemu reagują w taki sposób. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to jest książka, która jest kolejną w serii i część tych postaci znaliśmy wcześniej, więc przez to może to jest gdzieś bardziej uzasadnione. Czy to jest kwestia tego, że nie ma takiego mocnego podbudowania charakteru, przez które bym się związała z postaciami i trochę rozumiała ich motywację i to, dlaczego reagują w taki, a nie inny sposób. To jest też taka uwaga, którą mam co do wykonania. No i właśnie z tego, jak są prowadzone, jak są budowane postaci. One z jednej strony trochę ciekawią, ale z drugiej strony, kiedy są nam przedstawiane, to są przedstawiane w taki szkolny sposób. To znaczy, kiedy pojawia się jakaś postać, to autor opisuje ją z reguły jakimiś tam 3, 4 cechami wyglądu i każda postać, kiedy się pojawia, to jest o tym, że ma, nie wiem, takie włosy, taki nos, albo, nie wiem, krzywą szczękę i jakimiś 3 cechami charakteru. Mi się to bardzo kojarzy z takim wypracowaniem, gdzie trzeba było zrobić charakterystykę postaci, że to jest takie wyjęte 1 do 1. I o ile to byłby zabieg, który pojawił się raz czy dwa, to pewnie by mnie to tak nie raziło i stwierdziłabym, że to jest coś okej. Tak, kiedy to się pojawiało przy praktycznie każdej postaci, to po prostu zaczynało mnie to męczyć. I też z takich rzeczy na minus, to to, że na początku książki trochę dialogi są takie szeleszczące, takie papierowe, że tak raczej ludzie nie rozmawiają, że są jakieś takie, nie wiem, czy nadmiernie skrócone, czy coś po prostu mi w nich nie do końca grało. To się z tokiem książki w większości przypadków poprawia. Są takie momenty, gdzie znowu jest troszeczkę gorzej, ale generalnie jakby widzę dobrą tendencję i to doceniam. Niemniej jednak z takich rzeczy... Właśnie, bo chciałam przejść do pozytywów, ale muszę sprawdzić, czy mam jeszcze jakieś negatywy, bo pewnie mam. Tak, to jeszcze z takich rzeczy technicznych, bo o tym chyba nie powiedziałam. Książka dzieje się niejako dwutorowo. Mamy takie dwie linie czasowe. Jedna to jest czas współczesny, kiedy śledczy tam kryminalni znajdują zwłoki, spalone zwłoki w stodole, tam okaleczone, widać, że ta osoba była torturowana przed śmiercią. I wydaje im się, że znaleźli sprawcę. Szybko jednak wycieka nagranie z tortur tej osoby i okazuje się, że to na pewno nie osoba, którą aresztowali, jest sprawcą tego morderstwa. Śledztwo otwiera się na nowo.
I jednocześnie mamy drugą linię czasową. Wydarzenia dzieją się na Roztoczu i na Roztocze pojechała mała grupka znajomych ze szkoły tańca na warsztaty taneczne, które jednocześnie są, bo ta szkoła tańca jest taka raczej kameralna i pan, który to prowadzi, jest jednocześnie takim trochę guru, trochę jakieś takie filozoficzno-psychologiczne rozważania prowadzi z tymi swoimi podopiecznymi. I troszkę mam problem właśnie z tymi rozdziałami, które dzieją się na Roztoczu. To znaczy tam większość rzeczy gra, ale jest taki problem, że właśnie ci uczestnicy warsztatów pewnego razu siadają, tam zaczynają rozmawiać o swoich traumach. I taki mój problem jest z tym, <laughs> Boże, jak bardzo nie po polsku jest to zdanie. W każdym razie mam problem z tym, że właśnie zaczyna się ten rozdział na Roztoczu i my mamy retrospekcję bohatera, który opowiada. Więc za pierwszym razem trochę mnie to skofundowało, że właśnie czytam no 2 lata temu, 2 lata wcześniej na Roztoczu i czytam o zupełnie innych bohaterach, zupełnie innych wydarzeniach, w zupełnie innym miejscu niż na Roztoczu. No i dopiero tam pod koniec rozdziału się okazuje, że no i tak właśnie przeżywałem to wszystko. Mimo tego, że sposób narracji nie jest tutaj ujednolicony. Że to nie jest tak, że my wiemy, że ktoś to opowiada, tylko znowu mamy tego narratora trzecioosobowego, wszechwiedzącego. I to mnie troszeczkę gdzieś zmyliło przy pierwszym tym podejściu. Z rzeczy, które mnie bardzo zirytowały, to to, że mamy dwie bohaterki, które można by powiedzieć, że są fajne, że mają coś sobą do zaoferowania, ale są wykreowane w tak zły sposób, w sensie wydają się tak puste, że jakby najważniejsze to jest to, żeby być najpiękniejszą w pokoju i żeby wszyscy na nią patrzyli. I jak się pojawia ta druga, to jest jej niefajnie, bo to zawsze na niej się skupia uwaga, a to w sumie najfajniejsza sprawa to to, że nie wiem, żeby kolegom z pracy zaświecić cycem. No, to nie było fajne, szczególnie, że no to są takie dwie postaci kobiece, które pojawiają się najczęściej w tej książce. To nie było ciekawe zagranie. Nie lubię takich zagrań bardzo. Jeszcze gdyby to była jakaś jedna postać i było też coś dla równowagi, no to spoko. Ale to w pewnym momencie miałam takie wrażenie, że kobiety tylko to mają w głowie. <laughs> I było mi autentycznie przykro, jak czytałam tak skonstruowane postaci. Z rzeczy takich merytorycznych, do których też no, muszę się przyczepić, bo jakby mój ścisłowiec w środku zazgrzytał zębami, to jest to, że w pewnym momencie pojawia się temat pasty do podeszw butów, których używa się w tańcu. I ta pasta ma tam zapewnić odpowiednią przyczepność do parkietu. Nie pamiętam, czy mają zmniejszyć, czy zwiększyć, to nieważne. No i właśnie jest jakieś takie zdanie, że... A poczekajcie, mam je zapisane.
Że ta pasty są na tyle tłuste, że zmieniają właściwości magnetyczne podłoża. Nie. Tłuszcz nie ma właściwości magnetycznych i nie zmienia właściwości magnetycznych podłoża. Tłuszcz jest lepki i do niego po prostu przykleja się brud. To nie ma nic wspólnego z magnetyzmem. Magnetyzm to bardziej jakiś prąd, metale, już w bardzo dużym uproszczeniu <laughs> to mówię, ale to są bardziej te tematy. Tłuszcz nie, tłuszcz nie ma zdolności magnetycznych, także research. To nie tak działa. Albo to, że nie, może autor chciał tak mądrze zabrzmieć. I to chyba też jest w ogóle mój taki zarzut co do niektórych tych rozdziałów, to to, że pojawiają się takie trochę tyrady filozoficzne, chociaż to też nie jest do końca dobre słowo, bo one nie są takie długie, ale jest poruszany temat dylematów moralnych i często to są tematy, które są dość oklepane. Na przykład dylemat wagonika, który myślę, że bardzo dużo osób zna. Z drugiej strony są też ciekawe te zagadnienia i myślę, że to fajnie, bo to też skłania gdzieś do przemyśleń, ale niektóre te przemyślenia wygłoszone przez niektóre z postaci są tak trochę tak łopatologicznie wyłożone, albo trochę są takimi truizmami. To mnie gdzieś drażniło momentami, chociaż muszę przyznać, że kilka z tych wywodów jest ciekawa i jest taka, że człowiek pomyśli, no faktycznie tak jest, albo że w sumie nie myślałam o tym w ten sposób i człowiek zacznie się zastanawiać. No i też jest taki jeden cytat, gdzie autor, mam wrażenie, puszcza trochę to nas oko i komentuje właśnie to. I to jest ta jedna zakładka, która jest taka mega pozytywna. Jeden właśnie z bohaterów podsumowuje taki jeden z wywodów <laughs> filozoficznych, który ktoś umieścił, ale nie mogę Wam za dużo powiedzieć, żeby Wam nie zniszczyć potencjalnie zabawy z lektury tej książki. No dobra, bo ja tutaj się tak pastwię i pastwię. Mam jeszcze jedną rzecz, ale już może sobie odpuszczę. To może trochę tych pozytywów. To na pewno to, że książka może zaskoczyć. Ja akurat przewidziałam kto i jak i to też jest troszkę taka mała wada, bo tam jest taka dziura w pewnym momencie tego, jak jedna z postaci jest zaopiekowana, albo w zasadzie niezaopiekowana. I to tak trochę mocno wskazuje rzeczy.
Ale jakby samo podbudowanie jest na tyle ciekawie zrobione, że można dać się wywieść w pole, a z drugiej strony jest bardzo uzasadnione to, kto jest sprawcą i dlaczego. I to jest coś, co ja bardzo doceniam, bo często właśnie w tego typu kryminałach dostajemy rozwiązania, które są za przeproszeniem z 4 liter i taki trochę deus ex machina i to nawet nie tyle, że nie można było przewidzieć, tylko że po prostu to nie jest gdzieś podbudowane w książce i nie widać tych motywacji. Tak tutaj no to podbudowanie, to podprowadzenie i jakaś motywacja jest. I to jest na pewno bardzo duży plus. Książka jest napisana dość lekko. Może właśnie poza tymi trochę papierowymi dialogami, trochę tymi moralnymi tyradami, to czyta się ją szybko, czyta się ją sprawnie. To znaczy, że generalnie autor ma spory potencjał. Dlatego jestem też trochę ciekawa tego, jak się będzie dalej rozwijał. Sam pomysł też jest moim zdaniem ciekawy. To, żeby skupić się na zjawisku patostreamingu i tego, co ludzie chcą oglądać w sieci i jak bardzo potrafimy się, chciałam powiedzieć, zezwierzęcić, ale nie, zwierzątka są super. Tylko te zwierzątka są super. Zwierzątka by sobie nie robiły takich rzeczy. Upodlić, może tak właśnie, jak ludzie bardzo są w stanie się upodlić i jak makabryczne rzeczy chcą oglądać dla przyjemności. To jest moim zdaniem bardzo ciekawy temat, taki na rozważania i dlatego uważam, że warto go poruszać w książkach. I jednocześnie też to, że wydaje mi się, że często kojarzymy patostreaming tylko z takimi, nie wiem, głupkowatymi zachowaniami, że ktoś tam wypił pół litra wódki albo, nie wiem, namalował coś głupiego na ścianie, a że to potrafią być naprawdę duże problemy społeczne. I to dobrze, że autor zwraca uwagę na takie rzeczy. No i co? Generalnie widzę bardzo duży potencjał, widzę też dużo zgrzytów. Aż wiecie co, sprawdzę, czy to była jakaś korekta, bo może właśnie tego tak naprawdę zabrakło. Ojej, była. <laughs> No cóż, może właśnie tutaj trzeba trochę popracować nad tym tematem. Jeszcze jedna rzecz a propos korekty mi się przypomniała, to to, że w pewnym momencie jest głosowanie i tam jest opcja 1, 2 i 3 i że jak tam stanie się to, to stanie się... Jak, nie mogę za dużo powiedzieć, żeby nie zepsuć. W każdym razie było przypisanie takie numerów do wydarzeń, które za sobą pociągną te numery i stronę później jakby znowu było to przywołane, bo wypadła jakaś liczba i wydarzenie było inne <laughs> niż to, co było opisane wcześniej. Także tam się po prostu pomieszały te przypisania. No i tak, podsumowując, duży potencjał. Myślę, że można spróbować, jeśli jesteście ciekawi jakichś trochę bardziej niszowych autorów, bo ja nigdy nie słyszałam o panu Wojtku, dopóki do mnie nie napisał.
Jest właśnie ten potencjał i fajny pomysł, no ale właśnie wydaje mi się, że trochę współpracy właśnie czy z jakimś, może właśnie nie korektorem, a bardziej redaktorem. Kogoś, kto trochę tutaj czy przytnie wątki, czy gdzieś tutaj pogoni do pracy, żeby coś uporządkować, czy rozpisać bardziej. Tak, to myślę, że to jest potrzebne tej książce, ale myślę, że kolejne będą tylko lepsze. Także ani nie polecam, ani nie odradzam, to musicie sami zdecydować, czy macie ochotę na tego typu książki. Na pewno czyta się lekko, ale z drugiej strony ma swoje wady. No i tak, to wszystko na dziś. Postaram się nagrać podsumowanie miesiąca. Może mi się udaje wrzucić w weekend, a jeśli nie, to będzie standardowo w czwartek. I co? Żegnamy się razem z Puchatkiem. Dobrze, do zobaczenia. Cześć!